Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Wieśka. Tym razem właśnie z kamerką. Niestety minus tej kamerki jest taki, że trochę się zacina, że nie będzie jakiejś mega jakości jej, ale wydaje mi się, że to tam jest optymalne. Nie będzie takiego, że tak to mówię, ładnego Wieśka na niej, ale trochę mojej mordy będzie. Zawsze coś. Może wam się to spodoba. Dajcie znać, co o tym sądzicie, czy chcecie większą też tą kamerkę, żebym miał na ekranie i tak dalej, i tak dalej. Co do tego, żeby się nie zacinało, nic nie mówcie, taka jest kamerka, no za bardzo nic na to nie poradzę. Ostatnio było właśnie mnóstwo rozmowy i zakończyliśmy kończąc tą rozmowę, ale niestety, znaczy no niestety, ja sobie zainstalowałem dziesiątkę i przez
Znaleziono go Kres.
to nie mam save'ów i musiałem od nowa zacząć. Starałem się robić wszystko tak, jak było, poza jednym wyjątkiem, kiedy był tamten Charley, chyba tak on się nazywał, no tamten krab tak jakby, taki wielki kamień, to go oszczędziłem, a nie zabiłem. Zobaczymy, czy to coś zmieni. Ale dobra, ciśniemy dalej. Nie będę tutaj zatrzymywał się na czytaniu tego, ponieważ już to czytaliśmy.
Dor. Każdy honor.
Dobra.
Zastanów.
Zaraz sobie pojedziemy. No cóż, będę się patrzył w tą stronę, ponieważ tutaj jest kamerka, tutaj jest monitor.
Przede wszystkim zachowajmy. Damien, każ
Zobaczę jeszcze, może najwyżej to zmienię i przestawię kamerkę tak, żebym miał i monitor, i to tutaj.
i pod żadnym pozorem nie przerywaj zabawy. Może skłonić bestię do szybszego ataku.
No ale zobaczymy. Wiem, brak ergonomii. Niestety, bywa. Ja głupio się czuję, bo nagrywam teraz w okularach, a normalnie tego nie robię. Normalnie bez okularów gram. Ale stwierdziłem, że w nich wyglądam lepiej. I może ktoś zauważy ciekawostkę, dzięki której domyśli się, o której porze dnia to nagrywam.
Księżna pani, ja...
No już byś tak księżną z ręką, gnoju. Dobra, lekkie wczytywanko, ale to nie problem.
Wasza miłość świetnie radzi sobie w siodle.
Ja patam. Easy.
Drogi! Drogi powiedziałam!
Ale się drze.
To tutaj. Zaraz za rogiem.
Aha.
Pośpieszmy się.
Mamy się pośpieszyć, a ona idzie jakby po buty.
Tam, gdzie trwa zabawa. Uczestnicy szukają rogu jednorożca, złotej rybki i jaja Feniksa.
Chociaż nie, po buty by szybciej biegła.
Dzięki nim dowiedzą się, gdzie ukrył się zając, czyli Milton.
Co za idiota tak zrobił?
Też musimy ich szukać.
Nie mamy innego wyjścia, ale czas nagli, więc złamiemy reguły. Chodź, tędy będzie szybciej.
Ci są jacyś podejrzani.
Pokażę ci, gdzie odbywają się łowy.
Coś dziwnie się patrzyli.
A potem się rozdzielimy.
No. Dalej, dalej. Czasu nie ma. W każdej chwili może zginąć.
Ty zdobędziesz róg jednorożca i złotą rybkę.
Już się zmęczyłaś?
A ja jajo Feniksa. Tak będzie najszybciej.
A jak łowi się jednorożca?
Jest bardzo płochliwy, ale na pewno coś wymyślisz, żeby go zwabić. Biega o tam, spójrz.
Ale ładny jednorożec.
Złota rybka? A jak mam niby ją złowić?
No nie patrz tak na mnie, przecież nie jest prawdziwa. Spójrz w kierunku wody. Widzisz światła? Uczestnicy próbują złowić rybkę z łodzi, ale ty po prostu zanurkujesz i znajdziesz ją pod wodą.
Światło? Nie chcę cię martwić, księżna, ale jest dzień.
W złotej rybce i w rogu znajdują się przedmioty, które pozwolą nam znaleźć Miltona.
Nie widzę żadnych świateł tam.
Gdy je zdobędziesz...
Dobra, dobra.
Wszystko jasne?
Bez pierdzielenia. Pierożka sobie weźmy na drogę. Czekaj, czekaj, nie tutaj, tutaj. Dobra. Pierożek na drogę i dawaj.
Dokąd tak pędzisz, białowłosy?
Na pewno nie do ciebie.
Jeśli by ktoś
Dobra, jednorożec. Jednorożec jest tutaj. To chodźmy do niego, skoro jest bliżej. No tak, mogłem iść dookoła albo tędy na skróty. Wow.
Może jabłkiem?
Fajny róg.
Albo słodyczami?
Nie byłoby problemu, droga siostro, gdybyś była dziewicą.
No to znowu ta. Ło, jaki pocisk!
Przechodzić przez tę rozmowę jeszcze raz? W tym miejscu?
Ale punch!
Ciszej, bo spłoszycie jednorożca.
Ujoj.
Ale może słodyczy.
O, Paw.
Przepraszam, ale będę musiał zepsuć zabawę.
Z buta wjeżdżam. <laughs> Ale punch! Nie byłoby problemu, gdybyś była dziewicą. Ojoj.
Dawaj tego roga. No ty gnoju. Płotka lepiej się słucha. Aby znaleźć piknikowe Co kuźwa? Wiktały. Dość. Dobra. Dość tego słowa. Koszyki, z tego co rozumiem.
Płotka lubi marchew. Może jednorożec też.
Przedmioty fabularne. Fajna sprawa.
To oburzające! Oburzające!
Gdzie on jest?
To wbrew zasadom.
Zamknij się.
Już prawie go miałem.
No nie. Błąd zrobiłem. Za blisko podszedłem bez koszyka. God damn it.
Co powiesz na chrupiącą marchew?
Ale chodź tu, gnoju. Dzięki.
Spokojnie.
I jak coś tak wiem, że ta strona twarzy jest jaśniejsza w przeciwieństwie do tej.
Węgorino będzie szybciej.
Ponieważ tam mam okno, a tu mam drzwi. Dobra, idziemy po rybkę. Oj, to było głupie. Oj, już myślałem, że stracę hapek.
Zachować spokój!
Japa.
Złota rybka powinna być dobrze widoczna pod wodą. Co to było?
Ktoś wskoczył do wody!
<gasps>
Może, ale to niskie.
Co za oszust. Skoczył do wody. Przynajmniej tofi. Cukierek. Wspaniale. Ile dobra. Kolejne tofi. Zawsze się wynurzyć powoli, powietrza mi brakuje. <clears throat> Kolejny cukierek. Japa. Godzi się jak najbardziej. Kiedy trzeba uratować przyjaciela, godzi się, tak? Tam coś chyba jest. Mhm. Otwierałem go już? Chyba ta. No. Tam jest ten, ale nie wiem, czy go otwierałem. Też otwierałem. Jest jakiś, którego nie otworzyłem. Nie widzę żadnych.
No wynoś się wy. Ech, poczekajcie chwilę, muszę zrobić przerwę. Witam serdecznie po przerwie. Dla mnie trochę to dłuższa przerwa była, ponieważ zajęła mi parę godzin właściwie. Może to być odczuwalne pod względem komentarza, trochę wypity z rytmu mogę być. Ale mam nadzieję, że tak źle nie będzie. No tamto się dalej błyszczy, tutaj to... Tutaj nie ma nic, wszystkie... O, chwila, ta jest. Juch to nie śpi. Co to za gnoje?
Hej, zaczekaj.
Nawet nie posłucha.
Zatrzymaj się. To ważne.
Co za gnój. Może mu mordę obijemy.
Królu Kormoranie, przynosimy ten oto dar.
Wiesz, jak to wyglądasz.
Racz spojrzeć na nas łaskawym okiem i otworzyć go dla nas.
Ale ładna przemowa.
Miesiąc na niebie się odmieni. A ja czekałem w mej dziedzinie,
Ten ma głos człowieka wpierdola.
aż przyjdzie śmiałek i przyniesie prawem należną mi daninę.
O, Geralt coś zrobi. Nie. Z buta wjeżdżam, w dupie was mam.
Kluczyk.
<laughs> Co to miało być?
A to chuj.
A, zepsuł zabawę.
Ale mi przykro. O, o. Nie chciałeś oddać, to masz. Dobra. Szczerze tak patrzę, że mogliśmy zakończyć na tym jednorożcu. Bliżej by chyba było. Mogliśmy najpierw to zrobić, ale cóż. Nie, ale z buta wszedł. I koniec tematu. Dobra, nie jest tak źle.
Przecież w tym świetle nic nie widać.
Chodź jednorożcu. O, mogę na nim jechać. GG. Mając jednorożca nic mnie nie pokona.
Dobrze ci płacą, Wiedźminie?
Wasza miłość, ale doprawdy wzywać Wiedźmina na bestię wiatru?
Żadne ale.
Wasza miłość raczy...
Nie raczej. Działam w stanie wyższej konieczności. Potem wszystko wyjaśnię.
No też widzę, że koniec tematu.
Ale to wbrew zasadom.
No zamknij mordę, dawaj to.
Ja tu jestem prawem.
<clears throat>
O, Geralt, nareszcie.
Zdobyłem kluczyk i jedną ze wskazówek.
A ja Pokaż. Kto to wymyślił? Weź początek ze szmeru oraz z klekotania. Dołóż koniec z fanfar i koniec z klaskania?
Początek ze szmeru i klekotania. Nad wodą nie, błonach olejowych nie. To nie ma sensu. Aha, to pierwsze ten, sylaby. Z tego co rozumiem. Szy, k, kl... Szklarnia.
Szy z szmeru, kl z klekotania, ar z końcówki słowa fanfar i nia ze słowa klaskania.
Easy. Detektyw numer 1. Powtórzył po mnie.
Szklarnia.
Jesteś geniuszem. W ogrodach rzeczywiście znajdują się szklarnie i drzwi do jednej z nich zamykane są na kluczyk. Taki jak ten ze Złotej Rybki.
O, kolejny punkcik.
W takim razie szybko. Do szklarni.
Odzyskam kontrolę nad postacią? Chyba nie. Bywa.
Zaczekaj tu.
Nawet nie mogę expa dodać. Nie! Zabił go!
Co u licha?
Ło. Ale luj. Fajnie się teleportuje.
Co to było?
To w Asasynie takich rzeczy nie robili. Grałem. Wiem. Dobra. W końcu ja? Chyba tak. Albo i nie. No dajcie mi się pobić. Nie było w tym odcinku żadnej walki dobrej. W ogóle żadnej walki chyba nie było. No.
Tu jestem.
Elo.
Czy to aby nie należy do ciebie?
Należało, ale możesz już sobie zatrzymać, mam nową. Nie znam cię, nie zrobiłem ci krzywdy. A ty najpierw szlachtujesz Bruksę, która mi była bliska, a teraz mnie ścigasz. Dlaczego?
Zabiłeś co najmniej 4 niewinne osoby.
A ty? Ilu niewinnych zabiłeś?
Nie takie było pytanie.
Wielu, ale dobra.
Wielu. I jeszcze więcej winnych. Ty będziesz następny.
Nie sądzę. Bo widzisz, mam tu jeszcze coś do załatwienia.
Kolejne morderstwa?
Fajny głos ma.
Jeszcze tylko jedno. Nie licząc ciebie.
No ja chciałem z nim walczyć. Oddajcie mi kontrolę. Dzięki. Dobra, do best... To jest ten? Tak. Aha, nic o nim nie wiadomo. To jest bestia zwykła. Co to jest?
Nie pozwolę ci dalej zginąć.
Czy ja mu nic nie zadałem? No już myślałem. Nie chcę z nim walczyć. Sami nim grajcie. Ja chyba, że miałem z nim przegrać. Chyba ta. Albo... Może nie dało się z nim wygrać. No ale mnie nieźle pociechał. Co jest?
Miałeś siedzieć w domu, regenerować się.
Wiem, że w coś się wpakowałeś. Pomogę ci.
Co jest?
To sam.
Nie, to mój przyjaciel.
What the? Co jest? O co chodzi?
Witaj, Geralt.
Regis? Nic ci nie jest?
Regi? Nie, nie kojarzę typa.
Wszystko w porządku. Rany na wampirach goją się lepiej niż na psach. Kopę lat, Wiedźminie. Oczywiście jak na naszą miarę czasu.
Jak to możliwe? Kiedy cię ostatnio widziałem?
Byłem bulgoczącą, bezkształtną plamą nader udatnie wtopioną w kolumnę pewnego zamku. Jak widzisz, teraz jestem w nieco lepszej formie. Nie jest to jeszcze pełna sprawność, ale gdybym był człowiekiem, uznaliby mnie za mocarza.
Kim ty jesteś?
Wybacz, to była moja wina. Nie zdążyłem cię za to przeprosić.
Daj spokój, stare dzieje. Nikt mnie nie zmuszał, żebym wyruszył z tobą na wyprawę.
No, kim ty jesteś?
Zregenerowałeś się. Ale jakim cudem?
Pomógł mi ten, którego ścigasz.
On?
Ale jak? I w ogóle co się z tobą działo?
To nie czas ani miejsce na wspominki. Mam wrażenie, że jeszcze będziemy mieli okazję porozmawiać na spokojnie. A teraz, jeśli pozwolisz, zajmijmy się tym, przed...
Widzę, że lokalny seryjny zabójca się ciebie słucha. Może go przekonasz, żeby przestał mordować.
Właśnie w tym celu tu przybyłem. Łatwo nie pójdzie, bo Dettlaff potrafi być uparty. Ale jak zapewne pamiętasz, ja też łatwo się nie poddaję.
A więc tak ma na imię.
Naprawdę teraz młotkiem musisz nadawać?
Przyjaciel?
Można tak powiedzieć.
Gnoju.
Też jest wampirem wyższym, ale bardziej, jakby byście to określili, zwierzęcym ode mnie.
No pojebne tam komuś.
Niemniej pracuję nad nim.
Kiepsko ci idzie. Odkąd tu jestem, zabił rycerza księżnej, a wcześniej przynajmniej trzech innych.
Na pewno miał po temu powód. To nie jest jeden z tych dekadenckich gówniarzy, którzy mordują ludzi dla zabawy. Albo po to, żeby się napić.
To jakie według ciebie ma powody?
Tego właśnie chcę się dowiedzieć. A potem przekonam go, że nie tędy droga.
Bardzo w niego wierzysz.
Wbrew pozorom jesteście do siebie podobni. Obaj macie szlachetne serca i obu wam zdarza się popełniać niecne czyny. Oczywiście, kiedy zmuszą was do tego okoliczności. Pamiętasz rok 964?
Nie.
Przecież to było 300 lat temu.
Na Riwie, Lyrię i Spale padł blady strach. Ginęły kobiety i dzieci, a ich zmasakrowane, rozczłonkowane ciała znajdowano potem rozrzucone po polach.
Bydle z Lyrii. Czytałem o tym. Zagryzło prawie 200 ludzi. Ponoć zabił je zwykły kłusownik sztyletem poświęconym przez jakiegoś proroka.
To Dettlaff je zabił. Potem znalazł kłusownika, który zasnął w zaroślach i zostawił ciało bestii u jego stóp. Tak zrodziła się legenda.
Wampiry rzadko pomagają ludziom. Podejrzewam, że miał w tym swój własny cel.
Pokićkane są te wampiry. Dziwne.
Mylisz się. Jedynym powodem było to, że potwór zabił chłopca, który kiedyś na ulicy całkiem bezinteresownie poczęstował Dettlaffa jabłkiem.
<laughs> Szlachetny typ.
Nie masz monopolu na altruizm, przyjacielu. Kiedy Vilgefortz stopił moje ciało, resztki, które ze mnie zostały, odnalazł Dettlaff. Według naszego kodeksu mógł mnie zostawić albo zaopiekować się mną.
Wybrał to drugie rozwiązanie. Zregenerował mnie, nie szczędząc własnej krwi. Wiesz, co to oznacza dla wampira?
Pewnie to samo, co dla człowieka. Masz wobec niego dług.
Więcej. Od tamtej pory jesteśmy braćmi krwi. Łączy nas więź, o której wam ludziom nawet się nie śniło. Dlatego jestem pewien, że dzieje się coś niedobrego.
Zawsze miałeś wysoko rozwinięty dar empatii.
Każdy wampir ma swoją własną unikatową zdolność, którą rozwija przez setki lat.
Kolejna długa rozmowa.
Dlatego tak trudno nas sklasyfikować. U Dettlaffa najsilniejszy jest instynkt stadny. Dettlaff lepiej czuje się w towarzystwie niższych wampirów, stroni od ludzi. Skoro więc wszedł między was i zabija, to znaczy, że coś bardzo, ale to bardzo go wzburzyło.
Muszę go znaleźć, zanim coś wzburzy go jeszcze bardziej i całe Beauclair spłynie krwią.
To oznacza, że mamy wspólny cel, jak za dawnych lat.
Nie do końca. Wiesz, że kiedyś go znajdę.
Zakładam, że w jedynce on był.
Domyślam się, masz na niego zlecenie, inaczej by cię tu nie było. Ale przecież najważniejsze, żeby Dettlaff przestał zabijać, a nie żeby sam zginął, prawda?
W zasadzie tak.
W takim razie znajdźmy go. Mam nadzieję, że do tego czasu przekonam cię, że Dettlaff nie jest potworem.
Też mam taką nadzieję. Szczerze spoko mi się typek wydawał.
Dobra, dobra. Jak na razie wiele świadczy przeciwko niemu.
Może przez te zdolności tak fajnie latał.
Słyszałeś?
Obława. Rycerze musieli pójść moim tropem.
Lepiej, żeby mnie tu nie znaleźli. Mam tymczasową kwaterę na cmentarzu Mère Lachaise. Tam się spotkamy.
Fajny dom.
Do zobaczenia.
Wiedźminie, co koń wyskoczy pędziliśmy, lecz dopiero teraz dotrzeć się udało. Na honor, gdzie bestia?
Póki co śledztwo ciągle trwa. Wstrzymaj swoich ludzi, bo mi zadepczą ślady.
Panowie, dajmy Wiedźminowi pracować. Zabójstwo Miltona nie może ujść płazem.
Kuźwa, ale że go zabili. Całkiem spoko był tamten typek. Ło, ale dużo HP. Spoko sprawa. Że ze pierożka weźmę. Więcej pierożka.
Jeszcze trochę pierożka. Dobra. Idź na cmentarz. Czyli tutaj nie ma żadnych śladów, mam po prostu iść na cmentarz. No spoko. O, coś ciekawego? Zawsze coś. Dobra. W takim razie... Chwila, ile miałem minut poprzedniego nagrania? Wydaje mi się, że dostatecznie dużo, żeby zakończyć odcinek w tym miejscu. Tak mi się wydaje. Dlatego ja się z wami żegnam. Mam nadzieję, że się podobało. Dajcie znać, co sądzicie o odcinku. Dajcie znać, co sądzicie o kamerce. Ja się z wami żegnam. Na razie. Cześć.